To jest stoisko, gdzie sprzedają tak zwane smutebollen, czyli coś jak mini pączki. W Aalst zaczyna się karnawał.
Vraiment chaud.
Merci, okej.
Petits pochets są là.
Merci.
Bon appétit.
Merci. Tak wyglądają smutebollen. W Belgii bardzo długa jest tradycja parad karnawałowych. Belgia to głównie południowa część kraju, Walonia, mówiąca po francusku, z karnawałem w Binche, i Flandria, w północnej części Belgii, mówiąca po flamandzku, czyli niderlandzku. Tutaj w ciągu tych 3 dni głównego karnawału, który zacznie parada karnawałowa, będzie bardzo ciężko przeżyć noc, bo będzie głośna muzyka, będą rozrabiali ludzie na ulicach, pijani, witryny sklepowe będą pozamykane, pozabijane dechami, po prostu szaleństwo karnawałowe. Przygotowanie do karnawału wygląda m.in. w ten sposób, że zasłania się witryny sklepowe sklejką lub płytami, aby nie zostały zbite. Tutaj akurat Państwo widzicie Gili, to są Gilles de Aalst. Gile to są takie postacie, które są bardzo znane, jeśli chodzi o karnawał w Belgii, bo w Binche po stronie walońskiej te postacie również występują. Tutaj akurat są w takich klombach, drewnianych butach. Brakuje w tej chwili im takich ogromnych puchowych czap, ale tak jak to Gile mają kosze z pomarańczami, które od czasu do czasu rzucają do publiczności, bo karnawał to jest okres, kiedy dojrzewają pomarańcze na południu Europy. To jest sezon na pomarańcze. Dzisiaj mamy 19 lutego 2023 roku. W Aalst pierwszy dzień końca karnawału, który będzie trwał 3 dni. Na paradzie karnawałowej w tym roku występuje 71 grup. To jest grupa pierwsza. Będzie to trwało wiele godzin. Będą szły przez wiele ulic wokół centrum miasta, gdzie będą rozstawione w najważniejszych punktach trybuny dla VIP-ów. Tutaj można zobaczyć Gili w tradycyjnych wielkich czapach z piór.
Od najmłodszych lat dzieci uczestniczą w paradzie zarówno po stronie widzów, jak i po stronie tych, którzy paradują. Pierwszy karnawał w Aalst zaczął się około 1440 roku. Od tamtej pory przez wiele wieków w ostatnią niedzielę karnawału rozpoczynała się wielka zabawa karnawałową paradą w niedzielę, w której brały udział figury olbrzymów i wielka figura konia Bayarda. Tylko w roku 2021 i 2022 nie było parady karnawałowej. Jak widzą Państwo, stroje karnawałowe są bardzo kolorowe, a każdy karnawał ma swego księcia karnawału i w Aalst ten pan właśnie jest księciem karnawału na ten rok i on ma władzę na te 3 dni w mieście.
Po francusku to jest Alost, po flamandzku Aalst, a po ichniemu Olist.
In een steen, door werk onverwachte bloemenvee. Zij doet een dochter, maar is niet jaloers. Ze doen meneer in ons de poes. De flexie zijn de
Proszę zwrócić uwagę, jak wiele jest strojów, jak są ciekawie dopasowane i kolorystycznie, i krojem. Każdy ma jakiś swój przekaz, związany jest z grupą, która jest charakterystyczna. Dla mnie osobiście trudno jest powiedzieć akurat, jak się nazywa ta grupa, to wszystko jest po flamandzku, mimo że mam taką rozpiskę, ale ktoś, kto jest stąd, z Aalst, ktoś, kto jest flamandem, bardzo dobrze i wyraźnie widzi i odczytuje najmniejsze symbole, znaki, gesty, muzykę, wszystko, co towarzyszy tej grupie.
Voor de mensen aan de kant, het is nou niet dat ik overdrijf. Je ziet hier maar ons dansken, want het loopt hier van mijn lijf. Dus pas nou naar aan en doe dan maar nice mee. Verraar doen we dan nog een keer, maar dan is gasplancher. Wat is dat voor iets? Ik ben al hier en bij dat door de
Tutaj akurat widać stroje charakteryzowane na postacie z baśni. Chodzi o baśń z latającym dywanem. Stroje bardzo kolorowe i bardzo wyraźnie widać, że chodzi o tą baśń. Do tego jest też stworzona muzyka, która opowiada pewną historię związaną z tym, co grupa prezentuje. Czasem to jest oparte na melodii już znanej, a czasem jest własna melodia. Zawsze jest własny tekst. Często między dużymi oficjalnymi grupami podążają też małe prywatne grupki, które nie zawsze są zarejestrowane, ale chętnie biorą udział w paradzie karnawałowej. No i tak jak ostatnio jest to modne, grupka pogrzebowa, co mi się absolutnie nie podoba. Jeśli dobrze odczytuję, to tutaj chyba chodzi o inżynierów, bo ostatnio jest głośna sprawa, jeśli chodzi o potwierdzenie inżynierów, że kościół, który za chwilę Państwo zobaczycie, jest w złym stanie i wymaga remontu. I tutaj jest scenka, która pokazuje problem kościołów, które należą nie do Watykanu, a do rządu w Belgii, które są w złym stanie. I tutaj taka wieża, która przekrzywia się, ukazując problem remontu. I ten kościół, który widzicie Państwo z tyłu za tą makietą, niedawno został obciągnięty siatką, ponieważ spadały z niego fragmenty kościoła.
Ben met mijn broers en zus uitgevlogen.
We gaan elk ons eigen kraam. Als niet zich heel dag mag bedienen.
Tak jak Państwo możecie zauważyć, problem z dźwiękiem, więc problemy mają wszędzie. Bardzo wymowne, co? Nie będę tego komentował, bo nagranie ryzykuje usunięciem z tego kanału, na którym zamierzam umieścić. I tu już Państwa zostawiam z karnawałem. Proszę sobie obejrzeć jeszcze kilkanaście minut nagrania, gdzie występują różne grupy z charakterystyczną swoją muzyką, specjalnym tekstem. Flamandzkiego nie znam, więc nie powiem, o czym śpiewają, i w bardzo specjalnych, kolorowych strojach.
Gaat hier op de kabouters mee. Oostenrijkers doen maar mee, want hij is ver niet gewoon. Ze zijn top, ze zijn ferm, ze zijn vreed, ze zijn schoon. Oostenrijkers doen maar mee, want hij is ver niet gewoon. Hey yo, Oostenrijkers doen maar mee. Hey.
Pièce unique en de Doge presenteren haar de charmantste kiet van ons stad. Liever meer talenten gat.
Al 2 joar zijn wij aan 't wachten, morgen is de finale. 't Is nou tijd voor carnaval. Kom mee, want het is jubilee
santé.
Gaat moeilijk zijn, hè?
Ook al is het maar, hè.
I was watching the parade at the Emperor's Place when the dry sausage team put a smile on my face. They were waving at me, it was so nice to see, and they gave me a hat for free.
In Aalst steekt men naar joenen, met kieken zonder bloemen. En we zijn naar bloot, door zo weer een boot.
Hoe is dat dan nog een kindje?